Witam Was serdecznie jeszcze na terenie <laughs> Witam Was serdecznie jeszcze na terenie Rumunii. Jestem już w drodze. Wcześniej mi się gadać nawet nie chciało. Eee, <laughs> noc spędziłem praktycznie całą na weselu. Hello! Eee, noc spędziłem praktycznie całą na weselu. Eee, powiem tak, że było niesamowicie. Zresztą e, materiał możecie zobaczyć na fanpage'u na Facebooku. Także tam parę takich krótkich filmików nagrałem. Rewelacja. Byłem na wielu polskich weselach, ale takiego poweru i, ta, i tylu ludzi na weselu w życiu nie widziałem. Eee, zapomniałem teraz wam powiedzieć, kurczę, jak tu jadę. W każdym razie jestem w, w górach, tutaj to jest Park Narodowy. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jest to Park Narodowy. Na, na blogu zaznaczę całą trasę, także nawet nazwę miejscowości, w której byłem, i będziecie mogli sobie zobaczyć to miejsce. Mniej więcej tak to wygląda cały czas. Dzisiaj rano wstałem, dzisiaj rano wstałem po tym weselu, <laughs> spałem może godzinę, może dwie i, yy, i ruszyłem w tą stronę akurat. Za, nie skręciłem w jedną boczną dróżkę. Ona była taka trzeciorzędna, że tak powiem, i nie za bardzo chciałem się pchać w tą drogę, więc jadę cały czas, niby to jest główna, do kolejnej głównej drogi w kierunku Serbii, która mnie poprowadzi. O, różnica ciśnień, kurczę, ale y, uszy miałem zatkane strasznie, bo trzeba było się wspiąć na przełęcz i teraz zjeżdżam z tej przełęczy. E, trochę zdjęć porobiłem, z, z filmu nie. Nie wiem czemu, bo się nie przygotowałem na to za bardzo i nie wiedziałem, że będzie tak ładnie. Ale zdjęcia są i, i zdjęcia będziecie mogli sobie obejrzeć. W każdym razie wczoraj Junakiem R S sto dwadzieścia pięć Pro pokonałem Transalpinę. Tak jest, proszę Państwa, Junak R S Pro pokonał Transalpinę bez problemu, tak? Może nie z prędkością rakiety, zresztą tam się szybko nie dało jechać, bo były takie zakrętasy, podjazdy, że, że trzeba było praktycznie zwalniać momentami i, i na jedynce pokonywać te podjazdy. Były bardzo ostre nawroty, takie z, prawie że sto osiemdziesiąt stopni trzeba było zawrócić z bardzo pionowym podejściem. Także samochody też tam podejrzewam, że na jedynce jeździły i, i tutaj nikt nie kozaczył. Piękna trasa dojazdowa do samej... Trasa alpina jest bardzo długa, tak? Ale mówię o dojeździe na szczyt. Jest piękna trasa, bardzo ładnie się jedzie.
Nie trzeba ze sobą brać namiotu, ja ten taszczę namiot. Naprawdę do Rumunii nie trzeba brać namiotu, tutaj jest dużo, dużo, dużo takiej agroturystyki, pensjonatów, moteli i one wcale nie są drogie. Ja dzisiaj nocowałem za sześćdziesiąt lei, także miałem pokój, duże małżeńskie łoże, łazienkę, internet i miałem wesele. <laughs> I miałem wesele, naprawdę. Rumuni są świetni, świetnie się z nimi rozmawia. Trochę są rozczarowani tym, że przedstawia się ich jako takiego czarnego luda Europy, a powiem wam szczerze, że naprawdę kapitalni ludzie. Wczoraj jak jechałem, wjechałem na Transalpinę, zatrzymałem się, żeby zjeść małe co nieco. Akurat był gospodarz, który wystawiał swoje produkty. Masarnię miał i, i facet robił świetne kiełbaski z baraniną i z wieprzowiną. I te, aha, jak się dowiedział, że jadę z Polski, to powiedział mi Polska, Niemcy, Wiktoria. Przyniósł mi e, palinki, e, taki kuśtyczek, strzeliłem tą palinkę, zjadłem i pojechałem dalej. Trochę się wszyscy dziwią, jak mnie tutaj widzą takiego samotnego. Zawsze wzbudzam duże zainteresowanie. Jeden facet, kurde, co tutaj robi? Pytają się, gdzie żona? Ja mówię, żona w domu czeka na mnie, jak wrócę, to mnie zabije. <laughs> Mam nadzieję, że nie, <laughs> ale czeka. E, co jeszcze? E, no, w każdym razie tą Transalpinę wspięliśmy się, wspięliśmy się, mówię, we dwójkę, bo to i ja i Junak, wspięliśmy się na tą Transalpinę. Eee, troszeczkę tam poro... Aha, tak, to jest pierwszy szczyt i już myślisz, że jest wysoko, a potem nagle jedziesz jeszcze jeden szczyt. No i tam e, zrobiliśmy sobie zdjęcia e, na, przy, przy takiej dużej pryzmie śniegu, który jeszcze nie stopniał i powolutku topnieje, także tam żeśmy sobie zrobili jeszcze pamiątkowe zdjęcia i e, ruszyłem w dół i zjechałem hmm, Torgiu and uh, excuse me, uh, this city Torgiu?
Nu înțeleg cine?
Uh, city name uh, yes, Torgiu. Okay, thank you. Hm. Taki mój angielski, ale się da, <laughs> ale się można dogadać, więc jak ktoś specjalnie po angielsku nie nawija, to, to, to sobie poradzi. W każdym razie Torgiu, to bo z Torgiu jechałem, do Torgiu pojechałem wówczas i tutaj w Torgiu skręciłem właśnie, właśnie w ten rejon Parku Narodowego. Co jeszcze? To było wszystko z wczorajszego dnia. Nic się nie działo. Żeśmy troszeczkę na kilometrów nałykali, bo była dobra w miarę droga, szybko się jechało. Już nie było takich złych dróg, jak to było na północy, jak tutaj przyjaciołom z Rumunii opowiadam, <laughs> jakie drogi są na północy. Śmieją się do rozpuku.
<laughs> A taka mała wczoraj sytuacja była. W Rumunii można dostać takie kotleciki mielone, są okrągłe. No i tam smażone czy grillowane, tam czort jak to zwał. W każdym razie oni mi tam mówili, że muszę spróbować. Ja mówię, tak, tak, jadłem. Pokazałem na mapie nawet im gdzie. I <laughs> spytali się, ile zapłaciłem. Ja mówię, cztery leje. No i zaczęli ryczeć ze śmiechu. Ja mówię, ja wiem, ja wiem, powinny kosztować dwa leje, a on mówi, no właśnie dwa leje, a, a, nie, a nie cztery. Ja wiem, turysta, I know, I know. Ja mówię, wszyscy muszą zarobić. <laughs> Także tak to wyglądało. Nie mam benzyny, jest, jadę na, na oparach, wyjechałem z mojego miejsca zakwaterowania yy, i tam nie było stacji benzynowej. Myślałem, że coś po drodze znajdę. Okazuje się, że nie i najbliższa stacja będzie gdzieś za jakieś dziesięć kilometrów, także e, praktycznie dojadę na oparach e, benzyny. To jest moja ostatnia relacja z Rumunii. Słuchajcie, piękny kraj. E, drogi dobre i złe, ale tam, gdzie są złe, są, są piękne widoki. Tam, gdzie są złe drogi, to są najpiękniejsze widoki. Wszędzie człowiek wyjeżdża z jednych gór, wjeżdża w następne i nie ma końca, nie ma końca zachwytów nad... No, jadę cały czas i mówię, kurczę, jak nie będę jechał, to nigdy stąd nie wyjadę, bo co chwilę są tak piękne widoki, urocze miejsca, że człowiek chciałby się zatrzymać, porobić parę zdjęć i jechać dalej, zabrać ze sobą te widoki, które, które są tutaj dookoła nas. Naprawdę, o, jeszcze odradzam jeździć nocą motocyklem po rumuńskich drogach. Rumuni potrafią, widziałem to na własne oczy, tak, na poprzednim noclegu, jak droga krajowa, furmanka, koń, rodzina na furmance i zapindala, ile mu fabryka da temu konikowi biednemu, a chwilę potem, kurczę, on bez żadnych świateł, a chwilę potem pędzi tir, jak, jak oszalały. Aha, i słuchajcie, jest to świetna trasa dla motocyklistów, tutaj, tą, którą wam zaznaczę, także jak szukacie czegoś fajnego, to proszę bardzo. Chłopaki już lecą też na swoich motocyklach. Piękna trasa to jest, pięknie widokowa. W części no niezbyt dobra, ale długi kawałek był naprawdę bardzo dobry i równiutko się jechało. Co jeszcze z tej Rumunii mogę wam powiedzieć? Aha, no, no nie brać, mówię, nie brać, nie brać żadnych namiotów, nie trzeba brać, żadnych śpiworów ze sobą taszczyć, trochę ciuchów na przebranie, żarcia nie trzeba brać, bo jedzenie jest bardzo dobre, picie jest bardzo dobre. Także ja nawet przestałem kupować w sklepie, bo raz zrobiłem zakupy w sklepie, zostawiłem dwadzieścia lei i, i tak nie, nie bardzo tych zakupów było, a za dwadzieścia lei to mam taki wypaśny obiad jednodaniowy, tak? W restauracji, że, że naprawdę U siebie w domu tego nie zjem. A zarazem z zupką, jak wydacie trzydzieści lei, to jest wszystko, a trzydzieści lei to jest raptem trzydzieści złotych. Ale widzicie, tak o, na przykład Rumuni coś sobie jadą. Wczoraj zresztą tak, też tak zrobiłem, miałem puszki, byłem głodny i zmęczony troszeczkę i żeby ochłonąć, to akurat była taka altana w cieniu drzew, zatrzymałem się na chwilę, podgrzałem te puchy, zrobiłem sobie kawę, obok na stoliku też siedzieli Rumuni i, i jedli i czekali, aż ten chłód przejdzie. Trzeba uważać na psy, psy potrafią się ni stąd, ni zowąd rzucić. Tak, jak jedziemy, no w każdym razie rzucić się za motocyklistą, chociaż zdarzyło mi się to chyba tylko trzy razy. Generalnie psiaki omijają, omijają, yy, schodzą z drogi, yy, są nieufni w stosunku do ludzi, a ci, co te, które się kręcą przy miejscach postojowych, no to one tylko czekają na żarcie, żeby im coś tam podrzucić. Wczoraj taki jeden głodny gość yy, zżarł mi pół bochenka chleba. No, nie miałem mu tego za złe. Ja byłem najedzony, on był głodny, także dostał. I, i, i tyle. No. Co jeszcze? No to wszystko. Słuchajcie, Rumunki, piękne dziewczyny. O, Rumunki są śliczne, naprawdę. Zresztą chłopakom też nic nie brakuje. Szczupli, chociaż nie wszyscy. Ja mówię <laughs> o tych, co widziałem wczoraj na weselu, tak? Fajne chłopaki, kurczę, kontaktowe, można z nimi śmiało pogadać. Yy, nie mają tej, przynajmniej ja się nie spotkałem z tym, żeby w stosunku do nas mieli jako narodowości, tak? Jakieś pretensje, jakieś zaszłości. Nie, tu się bardzo fajnie rozmawia, dobrze się rozumiemy, jak już w ogóle słyszą, że z Polski przyjechałeś, to ho, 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 jesteś gościowa, jak już sam, to już crazy. Crazy. Dobra, słuchajcie, tyle z Rumunii. Jadę na, teraz w kierunku zamku Golubiec. A znajdźcie sobie w internecie, co jest na zamku, chociaż nie, nie będę świnia, powiem wam. Na zamku Golubiec dokończył żywota Zawisza Czarny i z racji tego chcę zobaczyć ten zamek. Stoi nad jeziorem. Na zdjęciach wyglądał naprawdę ciekawie. Chcę go zobaczyć na własne oczy i dalej ruszyć w kierunku most, mostu na rzece Tara, gdzie był kręcony jest film Komandosi z Nawarony. Potężny most, bo to jest most, rzeka, sama rzeka, rzeka płynie kanionem, tak? Jest potężny kanion i potężny most. A jest to wszystko po drodze, w drodze do Dubrownika. Pozdrawiam serdecznie z Rumunii. Cześć!